Pojazd jest wyposażony w automatyczną klimatyzację zapewniającą idealny komfort. Po włączeniu trybu automatycznego układ reguluje następujące parametry: temperatura powietrza, intensywność nawiewu, rozprowadzenie powietrza w kabinie oraz recyrkulację powietrza. Wszystko jest podporządkowane optymalnemu komfortowi pasażerów i utrzymaniu dobrej widoczności. Tryb automatyczny oferuje trzy programy: automatyczny, wolny i szybki. Naciśnij ten przycisk, aby włączyć program automatyczny. System jest teraz zoptymalizowany pod kątem warunków zewnętrznych i wybranego poziomu komfortu. Naciśnij przycisk automatyczny, następnie naciśnij go ponownie w dolnej części, aby włączyć program wolny. System osiągnie żądany poziom komfortu stopniowo i bezgłośnie. Naciśnij przycisk automatyczny, następnie naciśnij go ponownie w górnej części, aby włączyć program szybki. Układ zwiększa prędkość przepływu strumienia powietrza do kabiny, optymalizując komfort pasażerów na tylnym siedzeniu. W trybie automatycznym układ sam włącza i wyłącza klimatyzację. Naciśnij ten przycisk, aby samodzielnie włączyć lub wyłączyć klimatyzację. Siłę nawiewu można zwiększać lub redukować, przesuwając regulator odpowiednio do góry lub w dół. Aby zmienić sposób rozdziału powietrza w kabinie, naciskaj ten przycisk do momentu uzyskania żądanego efektu. Przesuwając ten regulator w górę lub w dół, można dostosować temperaturę po stronie kierowcy. Natomiast przesuwając ten regulator, można dostosować temperaturę po stronie pasażera. W trybie synchronizacja temperatura jest regulowana równocześnie po obydwu stronach kabiny. Aby włączyć lub wyłączyć funkcję synchronizacji, naciśnij przycisk Sync. Uwaga! Po ręcznej zmianie któregokolwiek z tych ustawień tryb automatyczny zostaje wyłączony. Aby włączyć go ponownie, naciśnij przycisk automatyczny. Jeżeli na oknach widać skroploną parę wodną lub szron, naciśnięciem tego przycisku włączysz funkcję Dobra widoczność. Z przedniej szyby, tylnej szyby, szyb przednich drzwi oraz z zewnętrznych lusterek wstecznych szybko zniknie zaparowanie.
Automatycznie włączy się klimatyzacja i ogrzewanie tylnej szyby. Aby wyłączyć funkcję dobra widoczność, ponownie naciśnij ten przycisk lub przycisk automatyczny. Naciskając ten przycisk ręcznie włączysz lub wyłączysz funkcję usuwania szronu zaparowania z tylnej szyby. Naciśnij przycisk Max AC, aby włączyć układ klimatyzacji z maksymalną mocą. Wreszcie, aby zapobiec dostawaniu się zanieczyszczonego powietrza do kabiny, np. w korkach, Twój pojazd przy odpowiednio niskiej jakości powietrza automatycznie włącza funkcję recyrkulacja powietrza. Układ wentylacji działa wtedy w obiegu zamkniętym. Można ją oczywiście włączyć ręcznie poprzez wciśnięcie tego przycisku. Wówczas zapala się lampka kontrolna na tablicy wskaźników, aby potwierdzić włączenie. Uwaga! Zbyt długie korzystanie z tej funkcji może powodować zaparowanie szyb. Zalecamy, aby w miarę możliwości jak najszybciej przełączyć się z powrotem na tryb automatyczny. Aby wyłączyć cały układ klimatyzacji, naciśnij ten przycisk do osiągnięcia pozycji OFF. Uwaga! Tryb Eco może zmniejszać efektywność działania klimatyzacji w celu zmniejszenia zużycia energii. Za każdym razem po uruchomieniu silnika układ klimatyzacji stosuje te same ustawienia, które były aktywne w chwili wyłączenia silnika.